Powodem mojej wizyty jest przede wszystkim mój ojciec, gdyż nie widziałem się z nim dosyć długi czas od, od świąt. Przyjechałem, żeby się z nim spotkać, przy okazji zajrzałem odświeżyć kontakt przede wszystkim z prezesem i z pracownikami klubu, bo gdzieś czułem, że, że muszę, że muszę po, porozmawiać i, i, i jak zwykle miło spędzony czas u prezesa w gabinecie. Mimo tego, że nie udało nam się wygrać mistrzostwa i awansować do Final Four Ligi Mistrzów, to, to i tak uważam, że ten sezon w takich okolicznościach, jakie były, gdzie przed Kazaniem rozsypał się Juantorena, potem przed najważniejszymi meczami w lidze rozsypał się Sokołow i nie wiadomo, czy, e, czy wróci. E, uważam, że, że, był, że był udany i, i ta drabinka, którą mieliśmy w Lidze Mistrzów, chociaż sami sobie ją zorganizowaliśmy, no, przegrywając z Perugią pierwszy mecz. E, mimo wszystko uważam, że był pozytywny i, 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 i wszystko było tak, jak być powinno, poza, poza tym jakimś jednym sukcesem, bo w, w lidze tureckiej, ale wygraliśmy dwa puchary w międzyczasie, także klub też nie był do końca niezadowolony z tego, co się, co się działo, także było ok. Jak najbardziej tak, ja jestem przygotowany, pełny zapału i zmotywowany do tego, żeby, żeby zakwalifikować się po raz kolejny na, na, na igrzyska i, i to jest jakby główny cel, który ja mam w głowie i myślę, że większość, większość chłopaków ma taki sam cel.